Snuj się, snuj, bajeczko, a było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka chociaż mała, swej matce pomagała, zamiatała podłogę, pęła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja, zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja, zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat, nie psocę, nie kłamię, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja.
Czerwony Kapturek wraz z mamą i leśnymi zwierzętami pieką ciasto dla babci.
Czerwony kapturku, córeczko miła, proszę, byś babcię odwiedziła. Zaniesiesz krople od bólu ucha, słodki syrop od bólu brzucha i pyszne ciasto upieczone specjalnie dla babci, żeby szybciej wyzdrowiała. Tylko uważaj w drodze, czerwony kapturku, bo wilk grasuje na leśnym pagórku. Pa, pa, kocham cię, uważaj, pa, pa.
Czerwony kapturek pożegnał się z mamą i wyruszył w drogę do domku babci. Wtem, kiedy śpiew gila zmilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczych jagód zatrzeszczał krzak i zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się głosem tak.
Wlazł tam Nurka i kapturka sprytnie zmylę, mą pułapkę złapie babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy, taki ze mnie wilk. Moim wrogom dzisiaj srogą dam nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy i jem wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie wilk.
Wilk spotkał czerwonego kapturka i zaczął się z nim bawić. Sroczka kaszkę warzyła, dzieci swoje karmiła. Pierwszemu dała na łyżeczkę, drugiemu dała na miseczkę, trzeciemu dała w garnuszek, czwartemu dała w dzbanuszek, a piątemu nic nie dała. Frrr, do lasu poleciała. Po skończonej zabawie kapturek pożegnał się z wilkiem i ruszył w dalszą podróż. Nie spodziewał się, że wilk również postanowił odwiedzić babcię. Wtem w lesie zaczął padać deszcz. Pada deszczyk, pada deszczyk, wieje, wieje wiatr. Pada deszczyk, pada deszczyk, wieje, wieje wiatr. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, a na niebie kolorowa tęcza. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, a na niebie kolorowa tęcza. Pada deszczyk, pada deszczyk.
Wilk dobiegł do chatki babci i puka do drzwi.
Pup, pup.
Kto tam?
Ja zielony patulet.
Wejdź, wnusiu kochana, czekam na ciebie już od rana.
Wilk wbiega do domku i zjada przerażoną babcię. Kładzie się do łóżka, przykrywa kocem po szyję. Wtem do chatki niepewnie przybliża się czerwony kapturek. Rozgląda się i puka. Wchodzi do chatki i widzi babcię leżącą w łóżku, przykrytą kocem pod szyję.
Babciu, dlaczego ty masz takie wielkie oczy?
Lepiej ciebie widzieć.
Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie uszy?
Lepiej ciebie słyszeć.
Babciu, a dlaczego ty masz taki wielki nos?
Lepiej ciebie dalej czuć.
Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie zęby?
Jeszcze te.
Wilk zjada czerwonego kapturka. Kładzie się do łóżka, głaszcze po brzuchu i zasypia. W stronę chatki zbliża się pan leśniczy.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Nie straszny mu jest niedźwiedź zły, nie straszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Czy on dobrze słyszy? Czy go słuch nie myli? Babcia chrapie jak 100 krokodyli. Wchodzi do chatki i budzi wilka. Wilk przestraszony przyznaje, że zjadł babci i wnuczkę. Oj, leśniczy da mu bolesną nauczkę.
I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie, nienaruszone, a przy tym w stanie całkiem przyzwoitym.
Wilku, obiecaj, że już będziesz grzeczny i że będziesz od dzisiaj jadł same owoce i warzywa.
Trzy.
Obiecujesz?
Tak, obiecuję.
Wilk przyrzeka wszystkim tutaj obecnym, warzywa i owoce od dziś kupuje. Nikogo już nie zje, obiecuję.
Oj, rety, rety, co tu się dzieje? Wszędzie są wróżki i czarodzieje. To nie do wiary, ja chyba śnię. Wszystko, co zechcę, to spełnia się. No bo my lubimy bajki, wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. Jeden ruch różdżką, jedno zaklęcie, oto księżniczka tańcuje z księciem. Wróżka Kopciuszka stroi na bal, tylko macochy trochę mi żal. No bo my lubimy bajki, wtedy kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. Abracadabra, hokus marokus, w czarach jest siła i mnóstwo pokus. Dla czarodzieja przestroga tak, aby nie zbudził śpiącego zła. No bo my lubimy bajki, wtedy kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki,
Które dobrze kończą się. No bo my lubimy bajki wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się.